Cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym piątkowym er pe gowym elementarzu w dedeki. Inspiracja, zgodnie z informacjami zawartymi w podręczniku gracza, jest zasadą dodatkową, czyli nie musisz używać jej podczas swojej gry w Dungeons and Dragons. Jest to jednak opcja, która naszym zdaniem fajnie urozmaica rozgrywkę i motywuje graczy do sumiennego odgrywania charakteru swojej postaci. Jak zdobyć inspirację? Odgrywając założenia swojego bohatera, a konkretnie jego cechy osobowości, więzi, ideały i słabości. Dzięki nim możesz uzyskać od swojego mistrza gry specjalny punkt inspiracji. Jak wygląda to w praktyce? Brzask jest paladynem o bardzo czarno-białej moralności i przekonaniu o tym, że zło trzeba niszczyć bez litości, a potrzebującym pomagać. Pewnego dnia, nieopodal targowiska, wbiega w niego dziewczyna uciekająca przed uzbrojonym mężczyzną. Błaga go o pomoc, po czym rzuca się do dalszej ucieczki. To, co się wydarzy następnie, zależy od Wiktora, którego bohaterem jest Brzask. Ma kilka różnych rozwiązań tej sytuacji. Między innymi może pomóc dziewczynie i powstrzymać pościg. Na pewno jest niesłusznie ścigana. Może też schwytać dziewczynę i wymierzyć sprawiedliwość. Z pewnością jest złodziejką, która okradła stragan. Może też nie zareagować w żaden sposób i pozwolić wydarzeniom toczyć się dalej bez zmian. Pierwsze dwie opcje, czyli powstrzymanie pościgu albo schwytanie złodziejki, spokojnie można uzasadnić tym, jak Brzask patrzy na świat. W obu tych przypadkach mistrz gry może uznać za zasadne przyznanie inspiracji. Jedynie trzecia opcja, czyli pozostanie zupełnie biernym, nie daje szansy na uzyskanie inspiracji. Inspiracja jest nagrodą za podejmowanie działań i decyzji zgodnych z charakterem i osobowością naszego bohatera, a że Brzask jest diabelstwem czynu, więc bierność jest zupełnie nie w jego stylu. To, jakie czynniki będą wpływać na przyznanie tej nagrody, zależy już od prowadzącego sesję. Co ważne, pamiętaj, że inspiracji nie można kumulować. Możesz mieć tylko jedną inspirację i albo jesteś w jej posiadaniu, albo nie. Punkty inspiracji możesz wykorzystywać podczas dowolnego testu, w którym używasz kości K dwadzieścia. Wykorzystując inspirację, zdobywasz ułatwienie w tych rzutach. Czym jest ułatwienie i utrudnienie, usłyszysz we wcześniejszym odcinku er pe gowego elementarza pod tytułem Biegłości. Link znajdziecie w opisie tego odcinka. Co ciekawe, punkty inspiracji możesz też przekazywać, nagradzając innego gracza na przykład za fajne odgrywanie postaci lub budowanie ciekawego klimatu w drużynie. Zachęcamy zresztą Was do takiego rozwiązania. Świetnie sprawdza się jako motywator we wspólnej zabawie. Dokładny opis zasad inspiracji możecie przeczytać na stronie sto dwudziestej czwartej podręcznika gracza.
Dziękuję Wam serdecznie za spędzenie czasu z erpegowym elementarzem w dedeki. Będziemy Wam bardzo wdzięczni za każde polubienie i komentarz. Nie zapomnijcie także zostawić subskrypcji, abyście dostawali powiadomienia o każdym nowym odcinku. Cześć!